Dzień dobry, dzień dobry. Budowanie nowych nawyków może być wyzwaniem, ale istnieje kilka sprawdzonych trików, które pomogą Ci zrealizować ten cel. Pigułka motywacji od poswoyemu. Zapraszam, Julita Wiśniewska. Dziś będzie dużo przykładów, więc od razu zaczynam bez wstępu. To będą moje sprawdzone patenty, które naprawdę działają. To dzięki nawykom i odpowiedniemu ich budowaniu schudłam 15 kilo, regularnie oszczędzam pieniądze, czy na przykład prowadzę systematycznie media społecznościowe. Zaczynamy od pierwszego elementu, czyli wizualizacji, bo ona u mnie odgrywa ogromne znaczenie. Wizualizacja to technika polegająca na wyobrażeniu sobie tego, jak będę się czuła, kiedy nawyk stanie się częścią mojego życia i przyniesie oczekiwane rezultaty. W moim przypadku nie były to jakieś wzniosłe cele. I twoje też wcale nie muszą takie być. Gdy na przykład zaczynałam przygodę z aktywnością fizyczną, wyobrażałam sobie, jak mam piękne i szczupłe nogi i przerwę między udami. Dlatego ty wizualizuj sobie cel tak często, jak to możliwe. Drugi tip to przygotowywanie się z wyprzedzeniem. Jeśli na przykład chcesz zacząć ćwiczyć rano, przygotuj sobie ubrania sportowe i buty już wieczorem. W ten sposób rano nie będziesz musiała zastanawiać się, co założyć, a po prostu przystąpisz do działania bez żadnych wymówek. Trzeci tip to ustawienie przypomnień. Chcesz pić więcej wody? Ustaw sobie budzik w telefonie, który będzie Ci przypominać o tym na przykład co godzinę. W ten sposób nie musisz pamiętać o niczym na bieżąco. Kolejna rada: zacznij od małych kroków. Zamiast od razu rzucać się na głęboką wodę, zacznij od małych, łatwych do osiągnięcia celów. Na przykład, jeśli chcesz zacząć ćwiczyć, zacznij od 5 minut dziennie i stopniowo wydłużaj ten czas. Ale najpierw warto utrwalić ten nawyk w najprostszej formie. Ten tip łatwo też wdrożysz, gdy na przykład chcesz uczyć się języka obcego lub gdy chcesz budować swój biznes, chociaż tu warto zacząć od trochę większej ilości czasu niż 5 minut. Monitorowanie postępów to również bardzo ważna część procesu. Zaznaczaj w Habit Trackerze dni, w których udało Ci się wykonać nowy nawyk. Takie małe sukcesy naprawdę dodają motywacji i pokazują Ci, jak dużo już zrobiłaś. I czas na prezent. Mój uniwersalny Habit Tracker czeka na Ciebie w opisie do tego podcastu. Wsparcie innych to również kluczowy element. Jeśli masz kogoś, kto będzie Cię motywował, łatwiej będzie Ci trzymać się swojego celu. Możecie razem wprowadzać nowe nawyki i wzajemnie się wspierać. Jeśli nie masz takiej osoby w swoim bliskim otoczeniu, poszukaj jej w internecie.
Zmiana otoczenia również może pomóc. Jeśli na przykład chcesz zacząć oszczędzać, ale wiesz, że masz tendencję do impulsywnych zakupów, omijaj galerie handlowe i sklepy. Zawiązanie nowego nawyku z istniejącym nawykiem to kolejny świetny sposób. Jeśli chcesz na przykład czytać więcej książek, możesz przerzucić się na audiobooki i słuchać ich podczas codziennych domowych czynności, na przykład sprzątając czy gotując. Ja dzięki temu w tym roku mam już na koncie ponad 100 książek. I na koniec pamiętaj, że ważna jest elastyczność. Czasami coś może stanąć na drodze, ale to nie oznacza, że masz się poddać. Po prostu wróć do nawyku jak najszybciej. Ważne, żeby nie rezygnować po pierwszym błędzie. I zadanie na dziś. Wybierz jedną z metod, którą opisałam w podcaście i wdróż ją w tym tygodniu. Za dziś bardzo dziękuję i życzę cudownego poniedziałku i jeszcze lepszego tygodnia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.